Siemanko, z tej strony orbi sto siedem i witam się z wami w już kolejnym, nie wiem w którym, vlogu orbi T V. I dziś, jako że jestem trochę niepocieszony tym, co wyszło z, w ostatnim timelapsie, czyli no kicha w sumie wyszła, bo to takie małe wszystko było i stwierdziłem, że w sumie mm, budowanie jakiegoś typu budowli odwzorowanych z filmu tak naprawdę jest dużo trudniejsze e, niż budowanie czegoś z, po prostu ze swojej głowy. E, bo może i jak budujemy z głowy, to potrzebujemy trochę wyobraźni czy czegoś w tym stylu, ale jednak, żeby coś zbudować fi- z filmu, trzeba to bardzo dobrze znać, wiedzieć, gdzie co jest. My budując to, co widzieliście we wtorek bodajże, bądź widzicie teraz, bądź będziecie widzieli w niedalekiej przyszłości, to był Rivendell zbudowany z pewnego screena, który nam się podobał, głównie mi. I faktycznie to nie wyglądało tak jak prawdziwy Rivendell, miałem parę obaw co do tego i było małe i w ogóle. Dlatego też, nie odbiegając, no w sumie odbiegłem od tematu. W każdym razie zrobimy tak. W tą niedzielę, też o szesnastej oczywiście, i teraz nie popełnię tego faila, że w ogóle nie, że się daty, daty nie będą z dni i godziny zgadzały. Może więcej przyjdzie osób. Więc robimy timelapsa, zbudujemy olbrzymi, olbrzymi, na serio ma być olbrzymi. Nie, ja tutaj nie mówię wiecie, olbrzymi, to znaczy naprawdę duży. Statek typu, typu duży statek. Kosmiczny oczywiście. A będziemy go budowali w przestrzeni kosmicznej, takiej, wiecie, czystej. Czystej, czystej. No takiej, że nie będzie żadnego klocka i to on będzie tylko ten statek. To jest tak naprawdę budowla, w której będzie bardzo dużo roboty typu klocek, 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 bez tak naprawdę jakiejś większej inwencji twórczej. Będzie też dużo takich, w których trzeba będzie faktycznie pomyśleć, no ale duże budowle, dużo klocków, więc i tak trzeba będzie to postawić. Więc zapraszam Was wszystkich serdecznie bardzo w, w niedzielę, nie w sobotę, w niedzielę. W niedzielę to jest e, tą niedzielę, jaka będzie najbliższa. E, Datę macie w opisie, bo ja nie wiem, który w ogóle jest dzień, bo ja mam ferie. E, Ale macham rękami. Zrobimy tak, że przyjdziecie o tej szesnastej na TeamSpeaka. E, Ja wam tam podam oczywiście jak zwykle I P do serwera i sobie pobudujemy. No nie musicie mieć premium, nie musicie nic mieć. Znaczy Minecraft by się przydał, bo bez Minecrafta to tak średnio, średnio w ogóle cokolwiek da się zrobić w Minecrafcie bez Minecrafta. A jak chociażby absurdalnie to brzmi. E, jeszcze mam do was parę informacji. Oprócz tego, że timelapse i w ogóle i super, o matko, i budujemy.
To jeszcze jest taka opcja, że kupiłem sobie Magicę i zastanawiam się, czy co byście sądzili o tym, żebym trochę z niej ponagrywał. Trochę wam ją przybliżył, jak to wygląda, bo myślę, że część, część ludzi nie wie w ogóle, o co w tym chodzi. No, czyli szesnasta TeamSpeak f b minecrafci kropka p l. Tam wam wszystko daje więcej. Proszę was, żebyście, żebyście, jeżeli tak oglądasz ten filmik, myślisz, przyszedłbym, nie umiem budować, i tak przyjdź. Mówisz sobie, przyszedłbym, umiem budować, nie mam oryginalnego Minecrafta, to i tak przyjdź. Yy, nie mam Minecrafta, nic nie umiem, nie, to, to wtedy nie przychodź może. Ale jeżeli cokolwiek, jeżeli masz Minecrafta, to to wystarczy, żebyś się zakwalifikował, żebyś przyszedł. Bo moja ekipa, którą tworzę teraz, no na razie nie ma wystarczającej liczby osób, żeby coś takiego dało się zbudować w miarę rozsądnym czasie. I żeby mi się to na dysku w ogóle zmieściło. Bo dysk też jednak to są takie wartości gigabajtowe, w których filmiki faktycznie czasami się nie mieszczą. No, no nie mam miejsca po prostu na dysku i tyle. E, nie będę się tu wymądrzał, bo się nie znam. Znaczy znam się na komputerach, ale nie aż tak. Bardziej tam grafika, no nieważne. To, to tam kiedyś indziej. E, no dobra, ja, ja mi się kończą ferie, ja lecę na dwór, bo śnieg mi spadł właśnie tam, tam, za oknem, za wami. E, ja mam trochę jeszcze też nowy design, taki z tygrysem fajnym, taki to jest rysunek e, odręczny, nie mój oczywiście, ale bardzo fajny. E, no i widzimy się już w niedzielę. Do zobaczenia i cześć!
Kliknij subskrybuj. Tak, to ten żółty guziczek. Tak, dokładnie ten. No, klikaj.